Trzy martwe psy.
Szymon Szeliski. Trzy martwe psy. Pierwszego znalazłem zaraz po przebudzeniu.
Pierwszego znalazłem zaraz po przebudzeniu.
Pierwszego znalazłem zaraz po przebudzeniu. Jeszcze w łóżku, był ciepły.
Był ciepły, taki przemiły kundel.
Trochę jakby się zgrywał, bo pysk miał uśmiechem maźnięty.
Drugi leżał w łazience.
Drugi leżał w łazience, łbem przy wannie, łapami przy zlewie.
Szczerze? Lepszego komika dawno nie widziałem.
Lepszego komika dawno nie widziałem. Ze śmiechu położyłem się obok i mocno go przytuliłem.
Trzeci, naprawdę to smutne. W kuchni chciał mi zrobić śniadanie.
W kuchni chciał mi zrobić śniadanie. Łapy brudne od sosu, makaron za pazurem.
Makaron za pazurem, kuchni mi z głodu zszedł. Dziwna to sprawa.
Dziwna ta sprawa.
Dziwna to sprawa.
Dziwna ta sprawa.
Dziwna ta sprawa.
Jak odbieracie ten wiersz?
Jak odbieram ten wiersz?
O to chodzi, że nie mam żadnego pomysłu.
No wiersz oryginalny, to ciężko będzie, ale myślę, że zawsze można z jakiegoś wiersza coś jednak wyciągnąć.
W mojej opinii może troszkę takie nawiązanie do starożytności.
Myślę, że oczywiście postać psa jest tu jakąś metaforą.
Ja myślę, że to jest trzy psy, czyli chodzi o Cerberach z Hadesu.
Być może to jest jakaś figura stylistyczna, która ma zobrazować samotność po prostu.
Pies to jest najlepszy przyjaciel człowieka, partner, tak? Więc kojarzą mi się na pewno z jakimiś trzema osobami, partnerami być może, które odeszły w jakiś sposób.
Może miał po prostu trzy psy i każdy miał inne miejsce.
Tam jest gdzieś ukryta pewna metafora oczywiście martwe psy, więc to na pewno coś ma związanego jeszcze z jakąś stratą, może z jakimś bólem.
Jak strasznie ubogie jest życie bez kochanej osoby, a jednocześnie jakie rozkosz tęsknoty, taka komiczność nawet jej. Oddanie się takiej zupełnie drugiej osoby i oczekiwanie na nią. Ja myślę, że o tym jest ten wiersz.
Każda interpretacja może być dobra.
Dlatego warto do tego wiersza wrócić, mam nadzieję, że jeszcze do niego zajrzę. Dziękuję bardzo.
Jak się na spotkaniu podobało?
Oj, bardzo, oczywiście, że tak. Interesujące było. Bardzo mi się podobał sam projekt Poezji na bruku i chciałbym nawet w nim zauczestniczyć, więc uczestniczę bardzo chętnie.
Właściwie moje takie pierwsze spotkanie z grupą literacką, więc nie wiem, czy ja jakby mam pełne prawo, żeby się wypowiedzieć.
A jak się podobało na spotkaniu? Co jakby mogło być plusem?
Fajnie, w porządku.
Fajnie.
No.
Bardzo mi się podobało na spotkaniu.
Miejscami bardzo śmiesznie.
Dziękuję bardzo.
Ja uważam, że najbardziej mi się podobało to, Że wyszliście w ogóle do ludzi, że się nie wstydzicie jakby pokazać, że ludzie młodzi coś jednak robią.
Tak fajnie, że się spotykacie razem.
Jednak jakaś wrażliwość w ludziach jest, chociaż tak na co dzień tego nie pokazujemy. Nie wiem, wstydzimy się może wrażliwości.
Ludzie strasznie nie czytają poezji w dzisiejszych czasach.
No i na tym się nie zastanawiają.
Tak jest. I nawet jeżeli przeczytają, gdzieś zauważą coś napisane na murze, czy jakąś rymowankę w gazecie, to nawet nie usiądą nad tym i się nie zastanawią. A jak się kogoś zmusi do tego, żeby nad tym pomyślał, wytworzył chociaż w umyśle jakieś dwa, trzy zdania na temat jakiegoś tekstu, to myślę, że to będzie skutecznie działać na ich wyobraźnię, na ich pęd do poznawania danej sztuki, tej dziedziny sztuki.
Może dosłownie jakoś.
Żaden pomysł też jest jakimś pomysłem.
Żaden pomysł właśnie.
<laughs> Brak pomysłu też jest pomysłem.
Tak, nie mam żadnego pomysłu.